Witajcie w cyrku absurdów. Czekaj. Nie ten kanał. <clears throat> Witajcie w kanale, który gra w gry, co tam robię? W grę indie. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, będziemy ogrywać, no właśnie, czy to jest ciągle gra? Bo produkt nazywa się Storyteller. Czy to jest gra logiczna, jakaś gra łamigłówkowa, czy po prostu będzie klikanka? Bo grę zauważyłem chyba tam w marcu wyszła i ciągle się zastanawiałem, czy właśnie jej nie ograć, nie pokazać, bo ciągle łapię się do gier indie, ale nie wydawała mi się, znaczy wydawała mi się jakaś taka niecodzienna, ale nie wiem, czy to po prostu jest taka w sensie stricte gra. A jako że na razie nie mogę nic ciekawszego znaleźć, mam nadzieję, że wam się spodoba ten tytuł. Ale dobrze, zobaczmy o tej książce o tworzeniu historii. Bo będzie chyba to polegało na dopasowywaniu postaci do historii. Nie zobaczyłem, na czym to polega, więc będzie zabawnie. Na koniec tej księgi znajduje się korona, czyli koronę dostaję za dobre zakończenie, czy za prawidłowe, czy coś w tym rodzaju. Zapis. Cicho sobie muzykę ustawię. Żebyście tylko mój głos słyszeli oczywiście. Tu te strzałki są tak słabo zauważalne, ale nawet jak kliknę na następną stronę, to się dobrze przesuwa, to dobrze. Rozdział Życie i śmierć, tak? Adam i Ewa, jabłko. Chyba o to chodzi. Miłość, cierpienie, zaświaty, cud. O, mogę sobie muzyczkę nagrać. Dobra, miłość, rozdział pierwszy. Chapter pierwszy, tak? Adam rozpoczyna w pojedynkę, odnajduje miłość i ginie szczęśliwie. Nie wiem, jak mam interpretować to zdarzenie, ale mam Adam i Ewa. No to Adam rozpoczyna w pojedynkę, tak? Odnajduje miłość. A jeżeli to co, wtedy ona znajduje miłość, czy coś w tym rodzaju? Czy musi być dokładnie tak, tak? Dobra. I ginie szczęśliwie, tak? Okej. I to jest ukończony rozdział, widzę. Okej, dobra, dobra. To jest cierpienie. Ewa ginie cierpiąc. Pierwsze.
I co? Tak? I potem ona ginie? Że oni się zakochali? Pierwsze on zginął, potem ona zginęła. Tak to mamy zinterpretować to zdanie. Takie słowotwórstwo tutaj bardziej pasuje, co? Dobra, następny rozdział, zaświaty, ta? Dobra, jedziemy. Oczywiście, jeśli ktoś nie chce spoilerów, to po prostu może sobie lekko materiał przewinąć do przodu. Nie wiem kiedy, bo ten cały materiał będzie spoilerem, ale postaram się tak w 10-20 minut to ubrać, żeby nie pokazywać za dużo. Spotkanie z duchem kochanej osoby, ta? Dobra. Czyli oni pierwsze się... Co? I co? Co mam teraz zrobić? Co jest? Nie, czekaj, czyli on zginie? Czekaj, co to ma być? To jest znaczy, że się kochali, tak? A może... Pierwsze ona zginie? I co wtedy on... Nie, nie, nie. To by pasowało. Ale pierwsze muszą się zakochać, tak? Dobra. To... Aha, się przestraszyła, dobra. Pierwsze się muszą kochać, potem ona widzi jego śmierć, wtedy on się pojawia jako duch. Interesująca historia Adama i Ewy. Jest korona, dobra. Złamane serce i szczęśliwe zakończenie. Czyli ożywienie. Miłość.
Miłość, śmierć, śmierć, ożywienie, coś takiego? Czy tam... A Adam i Ewa się kochali. Potem, idąc już zwyczajem, ona widzi, jak on umiera. On umiera? Nie, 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 nie. Tutaj będzie ożywienie i to potem znowu będzie miłość. I wtedy on ożywa i znowu się kochają. Dobra. Fajne łamigłówki. Dobra. Rozdział pierwszy skończony. Fajne, fajne. 4 na 9, 4 na 60. Rozdział pierwszy. Jeszcze rozdział drugi, co zrobimy? Złamane serce. Potem rozdział pierwszy strasznie szybko mi poszedł. A mamy dopiero 10 minut. Dobra. Rekonwalescencja. Jak ja mam to zinterpretować? Kres cierpienia. Dobra. Czyli na końcu powinna być śmierć. Śmierć, śmierć, tak? Edgar z Isabel. Czy ona ma taki... On widzi... Wtedy on widzi, jak ona umiera. I on umiera? Nie. Ich też ochajtam. I wtedy... Aha, czyli nie mogę ich już połączyć, jak się ożenili. Ich ja też nie mogę połączyć, a ich? Nie, nie, wracaj mi do tego. Dobra. A jeżeli połączyłbym ich, potem zabił jedną osobę i znowu hajtał? Dobra, to zróbmy tak. Tu. Śmierć, ty widzisz jej śmierć, potem znowu się żenisz. A, czyli mogę mieć jeszcze kółko bez żadnych śmierci, tak?
I... Nie, no nie wiem, nie potrafię. O, to widzicie, macie zagadkę, jak zrobić to bez żadnej śmierci. Jesteś obojętny i ty się znowu ożenisz. Dobra. Odrzucenie przez własnego partnera. Się z nią hajtasz. Potem ty tracisz pamięć. Nie, czekaj, czekaj. Ty tracisz pamięć i hajtasz się z kimś innym. Albo może wtedy ślub? Aha, czyli ochajtałeś się z jedną, dostałeś amnezji, przez co mogłeś ochajtać się z drugą, ale twoja pierwsza partnerka zobaczyła, że się z drugą żenisz. Ale dziwne historie się tutaj kształtują. Ale nie ma tego kółeczka, czy można zrobić to bez żadnych tego. Dobra, następne. Wszyscy odrzucają Edgara. Dobra, i to jest zagwozdka, jak to zrobić? Dobra, pomyślmy. Co mogą znaczyć te słowa? Na pewno coś z Edgarem, dobra, może pierwsze... Ty ożenisz się z nim, z Bernardem. Przez co Edgar nie będzie mógł się z nią odrzucić. Tam? I ty też nie będziesz mógł się z nim ożenić? Wtedy jedna z tych osób musi zginąć. Na przykład ty zginiesz. I wtedy dwie biorą znowu ślub, a Edgar nie ma nikogo. Na przykład... Nie, ty musisz go odrzucić. Nikt nie lubi Edgara. O, to jest spoko. Dobra.
Się mniej ramek. Może pojawić się mniej ramek, czyli nie musi być maksymalnie. Aha, żyjący partnerzy odnajdują pocieszenie. A, dobra. Czyli ty się z nią ożenisz? Ty z tym. Edgar widzi, jak ty umierasz. Ty widzisz, jak ty umierasz. Wtedy Edgar z Izabel. Łatwe. I to jest rozdział drugi cały. Nie, wracaj. Kurde, zrobiłem chyba go szybciej nawet niż pierwszy, mi się zdaje. A może mi się zdaje. Dobra, no to jeszcze rozdział trzeci na koniec. To już na pewno będzie końcowy, bo nie wiem, ile ta gra ma rozdziałów. 4, 5, to i dobra, go dalej nie sprawdzam. Ale żebym całej gry nie pokazał, tak się też martwiłem, bo nie wiem, na ile to jest. Edgar. Edgar, nie Edgar, Edgar. Szokuje sam siebie. Wtedy zapominasz, jak wyglądasz? Nie? A może umrzesz sobie? Nie, też nie pasuje. Nie, nie, nie. Nie, to ty po prostu nie patrzysz na siebie i myślisz, że coś się nie dzieje nie tak. Scena. Nie, amnezja. Kurde, ten jest już cięższy. A, umarłeś? Dostałeś... Edgar umarł, dostał amnezji i przestraszył się samego siebie, bo <laughs> zapomniał, że umarł. Znaczy, ciężko zapomnieć, że się umiera, no bo się nie pamięta. Cierpiący partnerzy spotykają się na nowo. Takie... Nie wydają mi się jakieś zbyt ciekawe, ale może to dopiero początek gry jest. Spotykają się na nowo. Czyli musi być podwójne ożywienie? Chyba.
Tak. Edgar umiera. Tak. I znowu ślub. Chyba to nie pasuje. Wtedy ona też musi umrzeć. I ona wtedy znowu też ożywia. Nie. Też nie pasuje. A jakby... Nie. Nie, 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 nie. A jakby... Dwa razy kogoś zabić? Coś takiego? Nie, nie pasuje. Dobra, spróbujmy zabić ją jeszcze raz. Oczywiście pierwsze wskrzesić ją. Nie. Nie, to to. Nie kochasz jej, tak? Widzę. A może nie ożywiać ich w ogóle? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Nie, za łatwe by było. Nie, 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 nie. Ty zginiesz, ty zginiesz. I się widzicie? Nie. Nie mam pomysłu na to. O, cierpiący partner. Pierwsze muszą cierpieć chyba, tak? On ginie, ona ginie.
Się widzą jako duchy, ale nic się nie dzieje. Ożywają. I wtedy biorą ślub? Nie. Nie mam pojęcia. A może czegoś z tego nie trzeba dawać w ogóle, śmierci na przykład, albo ożywienia. Nie mam pojęcia. Cierpienie dla wszystkich, ta? Dobra. Widzisz, że ty... Nie, dajmy, że on umiera. Nie. Znowu się wtedy z nim ochajtasz. I zobaczysz, że on teraz umiera. A może trzeba kogoś ożywić? Trzeci rozdział już jest cięższy. Wymaga dłuższego myślenia, na którego nie mam czasu poświęcać, żeby wam nie zepsuć. Dobra, wtedy on. No podstawa jest taka. Oni się żenią, przez co on cierpi. Ona cierpi, bo widzi, jak ginie. On cierpi, ona cierpi. Jeszcze musi cierpieć Edgar. Czyli Edgar się wskrzesza. Nie. Wtedy znowu on cierpi, ale ona wtedy... Ona musi się jeszcze ożenić z tym. Coś takiego? Tak, wtedy on też cierpi, że... Jego ślub się nie liczy, bo zmartwychwstał. To mi się udało, dobra, coś dalej. O kurde, już są cztery, to już jest do pomyślenia. I to jest ostatni rozdział, ostatni podpunkt w rozdziale. Tym trzecim. Stary, smutny pies umiera szczęściu. Stary.
Co daje czas? Dobra, jest pan. I mija czas. Widzi, że pan umarł. Ożywienia chyba tutaj nie będzie trzeba. Chyba wtedy widzi, że... Nie, widzi, że Edgar ożywa. I wtedy co? Widzi znowu, że jest stary? Tak, czyli Edgar kochał swojego psa, czas umiera, umarł Edgar, czas mija, umiera Edgar. I przez to pies jest smutny, Edgar zostaje wskrzeszony. Przez to stary pies widzi, że Edgar jest wskrzeszony, przez to jest szczęśliwy i umiera ze szczęścia. Coś takiego. Fajne. I tu jakąś specjalną rzecz trzeba będzie. Tu nie mam pojęcia, co trzeba z tym zrobić. I to pewnie do tego będzie jeszcze dodatkowy podpunkt, bo tam widzę jakąś kropeczkę tutaj, więc dodatkowe można warunki spełnić. To jest kółko. I przy pierwszym nic nie ma. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się trzy nieskończone niestety rozdziały Storytellera, opowieści o pisarza, twórcy opowieści, o, nie wiem jak to dobrze skomentować. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem Kajot i widzimy się w kolejnym materiale o grach indie. Pa pa!